W chwili, kiedy nagrywam to nagranie, można powiedzieć, że obecnie kościoły są zamknięte. Rząd zredukował msze święte do pięciu osób. Możemy się zastanowić, co Bóg chce nam pokazać poprzez te zamknięte świątynie. Może poprzez zamknięcie obecnie kościołów Bóg chce nam pokazać, że istotą bycia Jego uczniem jest czymś więcej niż uczestnictwem tylko w niedzielnej mszy świętej. Bo niestety wielu chrześcijan do tego zredukowało swoją wiarę, do obecności na niedzielnej mszy świętej. Myśleli, że jak jest się w niedzielę na mszy świętej i nie je się mięsa w piątek, to że przed Bogiem są dobrymi chrześcijanami. A to, że krzywdzą swoją rodzinę, obgadują innych, są niesprawiedliwi, chciwi, nie przestrzegają dekalogu, obgadują, to ich prywatna sprawa, to ich prywatne życie. Ale ważne to, że byli w niedzielę w kościele i nie jedzą mięsa w piątki. Teraz została im odebrana możliwość bycia w niedzielę w kościele. I co pozostaje? Nic. Okazuje się, że nie mogę już teraz powiedzieć, że jestem chrześcijaninem, bo oprócz niedzielnej mszy świętej nie było w moim życiu modlitwy, miłości, przestrzegania dekalogu, obcowania z Panem Jezusem na co dzień. A przede wszystkim Bóg żąda od nas sprawiedliwości i miłości, a nie wydeptywania posadzek w kościele. Kiedy nie możesz wydeptywać posadzki w kościele, czy teraz na co dzień jesteś nadal chrześcijaninem? Czy przestałeś nim być, bo nie możesz być w kościele? Co jeszcze Bóg chce nam pokazać? Poprzez zamknięcie obecnie kościołów Bóg chce nam pokazać, abyśmy zobaczyli, gdzie my tak naprawdę pokładamy naszą ufność. Czy ją pokładamy w naszym postępowaniu, w naszej pobożności, w naszym chodzeniu do kościoła, w naszym niejedzeniu mięsa w piątek, czy pokładamy naszą ufność w Nim? Czy pokładamy w naszym działaniu, czy pokładamy w Bogu, w Jego łasce? Nawet w naszym udziale w sakramentach nie możemy pokładać ufności, ale tę ufność musimy całkowicie złożyć w Bogu. Nie możemy pokładać nadziei w naszym stażu chodzenia do kościoła i uważać, że tyle lat nie opuściłem niedzielnej mszy świętej, to Bóg jest coś mi winien. To zasłużyłem sobie na Jego przychylność, na wysłuchanie modlitw. To nie jest postawa dziecka Bożego, ale jakiegoś handlowcy z Panem Bogiem. I to jest myślenie faryzeuszów.
Możemy się zapytać, na czym opierało się nasze chrześcijaństwo? Czy teraz na co dzień możemy pokazać innym, że jesteśmy chrześcijanami? Gdzie pokładaliśmy naszą ufność? Czy naprawdę ją pokładaliśmy w Bogu, czy może w naszej pobożności? Obecna sytuacja przypomniała mi fragment Pisma Świętego, który jest zawarty w rozdziale dwudziestym pierwszym w Ewangelii według świętego Łukasza, gdzie Pan Jezus mówi takie oto słowa. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. I słowa Jezusa spełniły się w roku siedemdziesiątym, kiedy to legiony rzymskie zniszczyły świątynię Izraelitów. Bóg dopuścił pewien kryzys dla ludu wybranego. Można powiedzieć, że obecnie przeżywamy analogiczny czas. Bóg dopuścił pewien kryzys na cały świat, na Kościół. Ale poprzez dopuszczenie tego kryzysu chce nam coś pokazać. Chce nam ujawnić, czym tak naprawdę pokładamy naszą ufność. Bo my bardzo chcemy ocalić nasze życie. Staramy się, aby się nie zaziębiać, nie zarażać różnego rodzaju wirusami, nie przepracowywać. Leczymy się u trzech lekarzy naraz, wykupujemy pięć polis na życie jednocześnie, uciekamy od cierpienia, trudu. Myśl, że nasze życie, które z tak wielkim trudem budujemy, może się rozpaść w jednej chwili, napawa nas przerażeniem. I wtedy, kiedy to, co tak z wielkim zaangażowaniem budowaliśmy, nasze zdrowie, sukces zawodowy, powodzenie w życiu, upada, to wtedy popadamy w depresję, strapienie, w rozpacz. Dzieje się tak dlatego, bo tak jak Żydzi nie wyobrażali sobie zburzenia świątyni Pana, tak i my często nie dopuszczamy myśli, iż nasze życiowe plany mogą zostać zburzone, zdruzgotane. Wtedy jesteśmy gotowi uznać tą swoją katastrofę życiową, tak jak Żydzi zburzenie ich świątyni, za faktyczny koniec świata. Wtedy to podejrzewamy, że Bóg nas opuścił. Świątynia żydowska, dopóki istniała, była dla Żydów najpewniejszym zabezpieczeniem, gwarantującym, że Bóg im błogosławi, że jest z nimi. My w swoim życiu również budujemy wiele takich świątyń i dopóki one istnieją, czujemy się bezpieczni, pewni w to, iż nasze życie będzie trwałe, bez burz, bez wojen, bez kryzysów. Lecz Bóg nie chce, abyśmy pokładali swoje bezpieczeństwa w niczym innym, jak tylko w Nim.
On pragnie być gwarantem naszego bezpieczeństwa. I dopóki nie pokładamy naszej nadziei w Panu, dopóty Bóg dopuszcza, aby został zburzony nasz świat, nasze zabezpieczenia. Ale czyni to z miłości do nas. Przez to chce nam się objawić, prowadzić nas do siebie. Trzeba nam wtedy tylko Mu ufać, bo tylko On może zagwarantować nam pokój ducha w tym zmiennym świecie. Wśród prześladowań, ucisków, zarazy, kryzysów finansowych. Żadne inne zabezpieczenia nie są w stanie zagwarantować tego pokoju wśród życiowych burz, które są czymś naturalnym w naszym życiu. Naiwnością by było sądzić, że burze życiowe nas ominą. Bóg chce, abyśmy budowali poczucie swojej tożsamości tylko na Nim, a nie na swoich zabezpieczeniach. Gdy te zabezpieczenia nam się rozsypują, następuje w nas kryzys, bo straciliśmy to, na czym budowaliśmy swoje poczucie tożsamości, bezpieczeństwa. Ten kryzys będzie się powtarzał dopóki, dopóty nie zaczniemy budować prawidłowo. Jeśli znów oparcie będziemy budować na złych zabezpieczeniach, to będziemy tkwić w ciągłym kryzysie. Ten kryzys dopuszczony przez Boga jest kryzysem błogosławionym, bo On ujawnia, w czym tak naprawdę pokładaliśmy nadzieję. Często Pan Bóg burzy nasze własne drogi do Niego i wymyślone przez nas sposoby służenia Mu. Podobnie jak burzy świątynię. Zaufajmy Bogu. On wyznacza nam takie drogi, jakimi chce nas prowadzić i wskazuje, w jaki sposób mamy Mu służyć. Rozpadanie się starego świata jest zarazem rodzeniem się nowego. Może ten kryzys być dla nas powodem do załamania, zwątpienia, rezygnacji z tego, któremu zawierzyliśmy. Ale Jezus zachęca nas, abyśmy byli wytrwali w swoich prześladowaniach, w swoich kryzysach. Będzie to możliwe wówczas, kiedy zaufamy słowom Jezusa, iż w tych trudnych dla nas doświadczeniach włos z głowy nam nie zginie. Że tak naprawdę dopuszczając to, iż życie nam się wali, uzdalnia nas do przetrwania tego czasu, do wyjścia z tego, ale już budując na odpowiednim fundamencie. Bo wytrwałość rodzi się z zaufania słowom Jezusa, z zaufania, iż On jest z nami, nawet w naszych kryzysach. Ta świadomość powinna być naszą stabilizacją, źródłem wytrwałości. Bóg dopuszcza kryzysy, aby fałszywe nasze budowle się zawaliły, aby zacząć od początku budować na prawdziwym fundamencie. Właśnie na wierze w to, iż Jezus jest naszym obrońcą, osadza się nasza umiejętność życia, nasza siła do wytrwania w dobrym.
Tak naprawdę nie trzeba wszystkiego rozumieć, co dokonuje się w naszych chwilach próby. Trzeba jedynie trwać, wymawiając imię Jezusa we łzach i w radości, wierząc Jezusowi, iż nigdy nie jesteśmy sami, choć Jego bliskość możemy nie odczuwać, ale musimy uwierzyć Jego słowom, który zapewnia nas, że jest z nami w tych trudnych chwilach. To nie nasz wrodzony spryt, nasza inteligencja, nasza siła, albo nawet znajomości zapewnią nam przetrwanie w godzinie różnych prób, ale moc Boża. My musimy tylko w to uwierzyć. Święty Paweł napisał w liście do Rzymian takie oto słowa: jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Jak to jest napisane, z powodu Ciebie zabijają nas przez cały dzień, uważają nas za owce na rzeź przeznaczone, ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. Wytrwałość w wiernym przylgnięciu do Jezusa ocali nas, spowoduje, iż te nasze końce świata będą prowadziły nas do budowy prawdziwego życia z Bogiem. A gdy zostaną zburzone wszystkie nasze świątynie bezpieczeństwa, które skrupulatnie budujemy, wtedy będzie możliwe się całkowicie powierzenie Bogu, zaufanie Mu do końca, tak na sto procent. Zostanie pogłębiona nasza wiara w Niego. Będziemy już inni, bardziej dojrzalsi, bardziej odważni. Wtedy nie damy się zwieść różnego rodzaju nowinkom. Żadne wieści nie zatrwożą naszego serca, nie ogarnie nas lęk, nie będziemy wierzyć w błędne, a nawet w absurdalne poglądy. Nie będziemy ulegać w naszym życiu różnym iluzjom, gdyż nasze serce zaufało Bogu. Również nasze rodzinne czy osobiste dramaty nie będą budzić w nas trwogę, gdyż będziemy ufać, iż Bogu zależy na nas, że są one potrzebne, aby jeszcze bardziej przylgnąć do Niego, zakorzenić się w Nim. Czyż Pismo Święte nas nie zapewnia, iż nie zawiodą się ci, którzy ufają Panu? Czyż męczennicy zawiedli się na Panu? Oni żadną miarą się nie zawiedli na Bogu. Zażyłość z Jezusem, przyjęcie całej Jego nauki pozwoli poznawać to, co pochodzi od Bożego Ducha i opierać się kłamstwu, nie przestraszyć się jemu. Te dwa słowa klucze, zwieść i zastraszyć, to taktyka złego ducha.
Tylko taka nasza postawa doprowadzi innych do nawrócenia. Nasze kryzysy, prześladowania są okazją do dawania świadectwa, bo umożliwiamy Bogu, aby objawił w nas i przez nas swoją moc. Doświadczając własnych ograniczeń, wchodzimy w doświadczenie Boga, który je w nas przekracza. Sami się nawracamy, bo widzimy, jak Bóg w nas działa, i innych nawracamy, gdyż widzą również, że nasza siła nie pochodzi z nas, ale od Boga. Dlatego wszelkie uciski, wszelkie nasze kryzysy nie stanowią w tym względzie przeszkody, a stanowią okazję do składania świadectwa, do składania świadectwa światu, innym ludziom. Powinniśmy je przeżywać w pokorze i w radości, a nie zwalczać je za wszelką cenę. W naszych kryzysach, uciskach mamy najbardziej otwarte serce i wtedy to najbardziej może je przeniknąć Jezus. Tylko zgódźmy się na to. Gdy będziemy je właśnie tak przeżywać, gdy będziemy w nich wytrwali, wtedy ocalimy nasze życie. A podstawą wytrwałości jest ufność, że włos z głowy nam nie zginie. Jezus zachęca nas, abyśmy byli w tym wszystkim wytrwali, a ocalimy swoje życie. Źródłem siły jest Bóg. Korzystając z Jego mocy, człowiek oddaje Mu cześć. Prośmy Pana Jezusa o wytrwałość, o wiarę w kryzysach. I pamiętajmy o tych słowach zawartych w Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale dwudziestym ósmym, w których Jezus mówi: Jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Jezus nie mówi, że mamy uciekać, aby ocalić swoje życie. Natomiast mówi: trwajcie w tym wszystkim, co was otacza tu i teraz. Trwajcie z wiarą w Boga, a na wszystkie wasze trudności, cierpienia i upokorzenia patrzcie jak na bóle porodowe, w czasie których rodzi się życie z Bogiem. Tak więc nie strach, ale bojaźń Boga powinna coraz bardziej kierować naszym życiem. W tych wszystkich naszych strapieniach duchowych, smutkach, kryzysach, dołkach bardzo trudno dać świadectwo. Świadectwo cierpliwości, wytrwałości, pogody ducha, wierności Panu Bogu w modlitwie, w dobrym. Bo łatwo się kocha i czyni dobro, kiedy wszystko jest okej. Ale chrześcijaninem jest się zawsze, a nie tylko w momentach korzystnych i sprzyjających. Zbyt często grozi nam, że wiarę oprzemy na uczuciach, na swoich praktykach, na swoim stażu. Tymczasem wiara potrzebuje innego fundamentu, bardziej trwałego, wierności. Niezależnie co się dzieje, niezależnie jakie prześladowania na mnie spadną, jestem wierny Panu Bogu w modlitwie, w obowiązkach, w relacjach, we wszystkim. Odczytajmy te słowa Pana Jezusa jako wezwanie do wierności Bogu, niezależnie od okoliczności, bo Bóg jest nam wierny w każdej sytuacji. Tylko przez wytrwałość ocalimy nasze życie. Tylko przez wierność włos z głowy nam nie spadnie.
Jezus, zapowiadając próby i doświadczenia na drodze wiary, zapewnia mi jednocześnie o swojej bliskości i czułej opiece. On pierwszy jest moim niezawodnym obrońcą. Pragnie, abym mu bezgranicznie zaufał. Wytrwałość w wiernym przylgnięciu do Jezusa ocali moje życie. Nie dajmy się zwodzić, ani nie dajmy się przestraszyć, choćby się ziemia trzęsła. To całkowicie mamy wtedy oprzeć się na Bogu. To w chwilach trudności i próby odwracać się plecami do złego, a twarzą do Boga, a nie odwrotnie, jak wielu z nas czyni, myśląc, że da radę złego pokonać. Trzeba nam prosić Pana Jezusa o potrzebne łaski, o dary Ducha Świętego, o Jego pomoc. Przecież Pan Jezus powiedział, że nie zostawię was sierotami, dam wam Ducha Świętego. Prośmy Go codziennie, musimy prosić o łaski Pana Jezusa, aby On nam dał, abyśmy wytrwali w wierze, abyśmy pokonali naszą złość, gniew. Bo kiedy nie prosimy, zdajemy się na własne siły, a to prowadzi do upadku.